Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Rafał Kasprzyk. Jestem pracownikiem Wydziału Cybernetyki Wojskowej Akademii Technicznej. Aktualnie pełnię obowiązki zastępcy dziekana Wydziału Cybernetyki. Chciałem Państwu przybliżyć tematykę niezwykle ciekawą, którą zajmują się największe ośrodki badawcze na świecie i która jest, można powiedzieć, krytyczna z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa. Będę Państwu króciutko opowiadał o tym, jak buduje się inteligentne maszyny. Powiem o, na, na kilku przykładach, jakie mogą być potencjalne zastosowania tych inteligentnych maszyn i spróbuję zasygnalizować no, prawdopodobnie największe wyzwanie, jakie przed nami stoi, czyli perspektywa wojen na algorytmy. I to już nie tylko algorytmy z obszaru kryptologii, z którymi mamy do czynienia obecnie, czy, czy mieliśmy historycznie już od dłuższego czasu. Proszę Państwa, slajd, który przedstawiam, jest bardzo ciekawy, bardzo inspirujący, pokazuje to, co chciałbym Państwu powiedzieć. Mianowicie ludzie tworzą coraz bardziej zaawansowaną technologię, coraz bardziej zaawansowane maszyny, a te maszyny coraz bardziej wpływają na codzienne życie człowieka i, jak się okazuje, samego człowieka. Proszę Państwa, ta wzajemna interakcja między maszynami, ludźmi tworzy nową przestrzeń, przestrzeń, która zwie się cyberprzestrzenią i właściwie to jest pierwsza przestrzeń, która od początku do końca została zbudowana przez, przez człowieka. W tej przestrzeni generujemy bardzo dużo danych. To ma swoje przyczyny i konsekwencje. Proszę Państwa, jeśli chodzi o przyczyny, to historycznie gromadziliśmy dane dlatego, że były nam do czegoś potrzebne, do, do jakiegoś celu. W tym momencie coraz częściej się zda, zdarza sytuacja, kiedy dane gromadzimy, bo po prostu mamy taką możliwość. Technologia na to pozwala, a później zastanawiamy się, do czego możemy te dane wykorzystać. I tutaj to wszystko kręci się wkoło trzech buzzwordów. I O T, które widzicie Państwo na, na slajdzie, Big Data i Artificial Intelligence, to o czym będę dzisiaj mówił. Proszę Państwa, I O T, czyli cała sensoryka, dostępna współcześnie, niezwykle tania, no powoduje, że wszystko, wszystko próbujemy mierzyć. Sygnały, parametry z różnych urządzeń również sami zakładamy tego typu I O T na siebie, wearable electronics to się nazywa. Proszę Państwa, gromadzimy te dane, ich jest bardzo dużo, big data umożliwia gromadzenie tych, tych danych. Tych danych jest na tyle dużo, że klasyczne algorytmy drążenia danych, pozyskiwania wiedzy z tych danych czasami są nieskuteczne. I tutaj wchodzi Artificial Intelligence, czyli to, o czym będę chciał, proszę Państwa, mówić. Na slajdzie widzicie Państwo I O T, które generuje dane. Te dane są zapisywane do warstwy zasobów, do, do ca-, całej tej infrastruktury big dataowej i big data pozwala nam trenować algorytmy sztucznej inteligencji. Jak mowa jest o sztucznej inteligencji, to trzeba by ją zdefiniować. Nie ma jednej definicji. Większość definicji skrupa-, sku-, skupia się na tym, co to znaczy sztuczna, a mniej co to jest inteligencja, bo sami do końca tego nie wiemy. Na slajdzie widzicie Państwo jedną z, tako-, z takich pierwszych definicji Johna McCarthy, Ma-, McCarthy'ego z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, który mówi, że sztuczna inteligencja to pewna gałąź informatyki, która pozwala nam budować maszyny, które realizują zadania będące dotychczas domeną człowieka. To bardzo, bardzo taka obszerna ta definicja jest. Współcześnie, proszę Państwa, jest wiele kierunków badań nad tą sztuczną inteligencją. Wymieniłem na slajdzie takie dwie taksonomie. Możemy mówić o tak zwanej silnej sztucznej inteligencji, słabej sztucznej inteligencji. To jest jedna taksonomia. Silna sztuczna inteligencja, proszę Państwa, to jest taka sztuczna inteligencja, która próbuje naśladować mózg człowieka. To, jak człowiek generuje z danych wiedzę. Słaba sztuczna inteligencja nie interesuje się tym, jak człowiek funkcjonuje i wykorzystuje brutalną siłę komputerów, czyli po prostu możliwość bardzo szybkich obliczeń na, na dużych zbiorach danych. Inna taksonomia to taksonomia, która mówi o wąskiej sztucznej inteligencji i szerokiej sztucznej inteligencji. Proszę Państwa, współcześnie ta wąska sztuczna inteligencja to jest coś, co króluje, coś, co osiągnęło wyniki dużo lepsze niż człowiek. Wąska sztuczna inteligencja to jest inteligencja maszyn, która powoduje możliwość realizacji przez te maszyny bardzo dobrze zdefiniowanego, konkretnego zadania z bardzo dobrze zdefiniowanymi regułami, które nie zmieniają się. No i w związku z tym, proszę Państwa, mamy do czynienia z sytuacją, że komputery, maszyny wygrywają z człowiekiem w, w szachy, w go, realizują tego typu zadania dużo lepiej niż, niż człowiek. Szeroka sztuczna inteligencja to jest założenie takie, że, że to, to są maszyny, które będą, proszę Państwa, realizowały różne zadania. Zadania, które nie do końca można ubrać w ścisłe reguły. I to jest pieśń przyszłości. Jeśli chodzi o tą szeroką, ogólną sztuczną inteligencję, to, to jeszcze jesteśmy daleko. Gdybyśmy tą sztuczną inteligencję jednak uczynili ogólną, to jest taka perspektywa w tym momencie science fiction, że moglibyśmy przejść do tak zwanej sztucznej superinteligencji, osobliwości, czegoś, co przewyższa możliwości realizacji zadań poziomem człowieka. Ale tak jak mówię, to w tym momencie jest, jest science fiction. Zejdźmy trochę na ziemię, czyli jak informa- informatycy widzą w tym momencie, proszę Państwa, sztuczną inteligencję. Jak się buduje sztuczną inteligencję? Na, slaj- na slajdzie widzimy dwa podejścia. Podejście mm, takie klasyczne, gdzie mamy pewną wiedzę na temat, na temat wycinka rzeczywistości. Tę wiedzę mamy w głowie eksperta i to ekspert tę wiedzę przekłada na pewne reguły. I te reguły w związku z tym, ponieważ są wcześniej w głowie człowieka, nabyte za pomocą doświadczenia, one są dla człowieka jasne. To człowiek te reguły tworzy. W pewnym momencie okazało się, i mam nadzieję, że to jakby, co powiedziałem do tej, do, do tej pory, sugeruje, że ponieważ mamy tak bardzo dużo danych, że człowiek nie jest w stanie tych danych objąć, no to poszliśmy w kierunku tworzenia, proszę Państwa, inteligentnych maszyn nie z wiedzy eksperta, ale z danych. To dane są podstawą tworzenia obrazu rzeczywistości. Proszę Państwa, zejdźmy troszkę na ziemię, jak te inteligentne maszyny się buduje. Mamy właściwie dwa możliwe podejścia z punktu widzenia informatyka. Po pierwsze, mamy pewną wiedzę w głowie eksperta, który obejmuje tą wiedzą wycinek rzeczywistości, który chcemy opisać, i ta wiedza jest przelewana w, na zasadzie reguł do software'u. Drugie podejście to jest takie, które bazuje na danych. Tych danych mamy niezwykle dużo, tak jak powiedziałem, przez właśnie to osensorowanie, przez istnienie big data i człowiek nie jest w stanie objąć ilo-, tych, tych danych, tej olbrzymiej ilości danych. I w związku z tym powstały algorytmy uczenia maszynowego. Te, te algorytmy czerpią wiedzę nie od eksperta, ale z danych. W związku z tym, jakie damy, dane damy na wejście algorytmu, jest niezwykle ważne, ponieważ skutkuje stworzeniem przez, przez ten algorytm uczenia maszynowego takiego, a nie innego opisu rzeczywistości. I proszę Państwa, to, na co chciałbym zwrócić uwagę, to w tym pierwszym podejściu model rzeczywistości jest znany człowiekowi. W tym drugim podejściu znany jest człowiekowi algorytm uczenia maszynowego, który ten model buduje. Natomiast sam model jako taki, w szczególności jeśli chodzi o współczesne algorytmy uczenia maszynowego, głębokiego uczenia maszynowego, sam model jest bardzo często dla człowieka zagadką. Człowiek nie wie, jak ten model funkcjonuje. Jest tak dużo parametrów, że człowiek nie jest w stanie przewidzieć, jak, jaka będzie odpowiedź maszyny na dane określone dane wyjściowe. Tak? I to jest, proszę Państwa, no niezwykle ważne i ciekawe, że, że takie maszyny uczone, uczone algorytmami uczenia maszynowego, czyli pozyskujące wiedzę z danych, działają bardzo często lepiej niż człowiek w pewnych zadaniach, a człowiek nie do końca rozumie, dlaczego tak się dzieje. Na kolejnym slajdzie, proszę Państwa, pokazuję, że de facto czy to A I, ta sztuczna inteligencja, maszyna, czy bazuje na wiedzy, czy, czy na danych, to de facto ostatecznie jest to software. Software, który oczywiście uruchamiany jest na określonym hardware'ze, na określonym sprzęcie. Różnica jest natomiast taka, że w przypadku tego pierwszego podejścia my maszynę rozumiemy, jesteśmy w stanie przewidzieć, jak ona reaguje na pewne, pewne dane wejściowe. W tym drugim podejściu ten model, jak pokazuję na, na slajdzie, jest pewną czarną skrzynką, w szczególności, jak już to wspomniałem, te modele generowane przez najnowsze, najbardziej zaawansowane algorytmy uczenia maszynowego, głębokiego uczenia maszynowego. Jakie są kluczowe czynniki napędzające rozwój uczenia maszynowego? Przede wszystkim wzrost mocy obliczeniowej. Ta moc obliczeniowa rośnie w postępie geometrycznym, jest takie prawo Moore'a. W latach siedemdziesiątych w jednym układzie scalonym, proszę Państwa, mieściło się kilka tysięcy tranzystorów. Współcześnie w jednym układzie scalonym mamy dziesiątki miliardów, tak? Czyli skala nieporównywalnie większa. Podobnie jeśli chodzi o pamięć, mamy więcej danych i musimy te dane gdzieś gromadzić. I tutaj też jest takie prawo, które mówi o tym, że przez ostatnie lat, lata pojemność rosła też w, w takim schemacie geometrycznym. Proszę Państwa, początek lat osiemdziesiątych mamy pojedyncze megabajty, które, jeśli chodzi o zajmowaną przestrzeń, gęstość tam upakowania danych, są porównywalne, porównywalne dzisiaj z, z terabajtami. Na tej samej przestrzeni możemy teraz zapisać terabajty danych, kiedy, kiedy wcześniej były to w latach osiemdziesiątych megabajty, czyli też skok niesamowity do przodu. Kolejna, kolejna, proszę Państwa, taka, kolejny czynnik, który jakby jest paliwem dla uczenia maszynowego, to jest właśnie udoskonalone, udoskonalone algorytmy. Potężny przełom nastąpił w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy w konkursie ImageNet wykorzystano głębokie sieci neuronowe, które przewyższyły skutecznością odgadywania klas obiektów na, na, na obrazie człowieka. To był duży przeskok i, i teraz te algorytmy głębokiego uczenia królują. No i bym powiedział taki ostatni, ale ważny czynnik, to jest to, że mamy bardzo dużo software'u dostępnego typu open source, który implementuje już algorytmy uczenia maszynowego, nawet te zaawansowane. Nie wszystko musimy robić od początku, czyli jakby podpieramy się na barkach gigantów i idziemy dalej. Tak? Takie biblioteki, które kiedyś były dostępne tylko dla bardzo wybranych, wybranych instytucji badawczych, teraz są praktycznie dostępnych, dostępne dla każdego. Teraz kilka słów o, o, proszę Państwa, o, o zastosowaniu. Zastosowanie jest i, i bardzo szerokie, czy w, w cywilu, czy, czy w wojsku. Na slajdzie chciałem powiedzieć, pokazać i, i, i powiedzieć, że możemy te, te zastosowania klasyfikować po obszarach zdolności, tak jak to w wojsku się rozumie. Mamy obszar, obszar zdolności dowodzenie i tutaj algorytmy sztucznej inteligencji są w szczególności, czy mogą być wykorzystywane do fuzji danych, fuzji danych i tworzenia Common Operational Picture na różnych poziomach dowodzenia. Szereg takich projektów jest uruchamianych chociażby w Stanach Zjednoczonych. Kilka slajd, kilka takich przykładów tutaj na slajdzie umieści-, umieściłem, jak Command Post of the Future czy Mosaic Warfare Program. Inny obszar zdolności, w którym sztuczna inteligencja mm, może być wykorzystana, to rozpoznanie. Tutaj, proszę Państwa, w szczególności chodzi o rozpoznanie obrazowe. Jest potężny projekt Pentagonu o nazwie Maven Project, tak, czyli projekt znawca, wykorzystywany na Bliskim Wschodzie do identyfikacji obiektów podejrzanych na obrazach, które są generowane z, czy, czy zbierane z, z satelity, czy bezzałogowych statków powietrznych. To, że sztuczna inteligencja niezwykle dobrze identyfikuje obiekty na, na obrazkach, to już jest wiadomo i to całkiem dobrze działa. Nawet studenci Wydziału Cybernetyki w, w ramach sw- swoich prac dyplomowych osiągają bardzo duże efekty. Natomiast kolejnym krokiem jest rozumienie kontekstu, co się dzieje na tym obiekcie, na, na tym obrazku, co się dzieje z tymi obiektami. Czyli nie tylko co to są za obiekty, czyli nie tylko rzeczowniki, ale co się dzieje, czyli czasowniki. I tutaj chociażby jest taki bardzo ciekawy program Pentagonu, czy DARPy, akurat w tym przypadku Mind's Eye, oko, oko umysłu. Proszę Państwa, inne obszary zdolności, rażenie. No tutaj jest najwięcej kontrowersji, bo jest pytanie, czy sztuczna inteligencja powinna mieć prawo decydowania o zdrowiu i życiu człowieka. Etyka wskazuje na to, że nie, natomiast prace są prowadzone w różnych państwach, w różnym kierunku. Jeśli chodzi z kolei o obszar przetrwanie i ochrona wojsk, to tutaj zastosowanie tych maszyn inteligentnych no jest przeogromne, proszę Państwa. One właściwie mogą zastąpić człowieka we wszystkich pracach, które są nudne, brudne, niebezpieczne. Czyli chociażby cała, cały obszar inżynieryjny, tak, minowanie, rozminowanie, to wszystko może robić maszyna i takie rozwiązania, które Państwo widzicie na, na slajdzie, pokazują, że, że jest to możliwe. Jeśli chodzi z kolei o obszar, obszar logistyki, no to tutaj wykorzystanie sztucznej inteligencji do prognozowania potrzeby, potrzeby obsługi, chociażby F trzydzieści pięć, to F trzydzieści pięć jest w taką inteligencję, takie algorytmy opatrzony. Czy planowanie najbardziej efektywnych pod, pod względem kosztu czy czasu transportu z ty, tych, tych części niezbędnych do zapewnienia obsługi różnego rodzaju sprzętu wojskowego. No i ostatni slajd, jeśli chodzi o, o zastosowania, specjalnie go oddzielnie, te zastosowania na, na, umieściłem na, na oddzielnym slajdzie, czyli obszar Cyber Operation i Info Operation. Tutaj, proszę Państwa, niezwykle dużo ciekawych projektów jest prowadzonych w, w Stanach przez DARPę czy inne agencje. Przykładowo są takie projekty jak Cyber Grand Challenge, gdzie pracuje się nad wykorzystaniem sztucznej inteligencji do identyfikacji patchowania czy eksploitowania podatności software'u nie przez człowieka, tylko w pełni przez sztuczną inteligencję, przez, przez, przez algorytm, przez inteligentną maszynę. Inny ciekawy projekt Memex do czerpania danych z, z brudnego internetu, z darknetu i tworzenia z tego wiedzy niezbędnej do działań operacyjnych. Czy w końcu PlanX to projekt budowy C O P a dla, dla wojsk obrony cyberprzestrzeni na, na przykład. Tak? Jeśli chodzi o obszar InfoOps, no to tutaj bardzo dużo się dzieje. Zasypywani jesteśmy, proszę Państwa, jak, jak wiadomo, dezinformacją i zarówno jeśli chodzi o tworzenie dezinformacji, popularnie zwanych fake newsami, czy identyfikację tych, tych fake newsów, to tutaj znowu sztuczna inteligencja zarówno może być po stronie defensywnej, jak i ofensywnej, czyli sztuczna inteligencja jest wykorzystywana do budowy materiału zmanipulowanego i sztuczna inteligencja identyfikuje materiał zmanipulowany. I tutaj szereg, szereg projektów też jest uruchamianych. Inne ciekawe zastosowanie sztucznej inteligencji, jeśli chodzi o obszar InfoOps, to chociażby jak taka dezinformacja w mediach społecznościowych się rozprzestrzenia, w jaki sposób zwiększyć, zwiększyć zasięg określonego materiału albo właśnie z-, zmniejszyć. Tego typu prace są prowadzone w Stanach, ale pewnie nie tylko. Na ostatnich slajdach pokazałem, proszę Państwa, przykłady tylko zastosowań sztucznej inteligencji i projektów z, ze Stanów Zjednoczonych, bo tam ta informacja jest ogólnie dostępna. Natomiast nie do końca wiadomo, przynajmniej ja nie wiem, jakie prace są prowadzone w ramach, w ramach ośrodków badawczych w Chinach, w Rosji czy w, czy w innych, innych równie za, zaawansowanych państwach, jeśli chodzi o wykorzystanie sztucznej inteligencji do operacji militarnych. Troszkę podsumowując i właśnie mówiąc o tym wyzwaniu sztucznej inteligencji czy, czy tych inteligentnych maszyn. Gdzie się mogą pojawić problemy? No do tej pory, proszę Państwa, problemy szukamy w hardware'ze i w software'ze. Hardware, software jest budowany od początku do końca przez człowieka i człowiek mniej lub bardziej jest w stanie go rozumieć. Natomiast teraz problemy mogą pojawiać się w modelach, które są ostatecznie softwarem, ale niezrozumiałym dla człowieka. I tutaj mamy do czynienia z klasyczną tri-, triadą C I A, tak? Poufność, integralność i, i dostępność. I te ataki na model w tych obszarach mogą mieć, mieć miejsce. Bardzo dużo o tym mówi się ostatnio, w szczególności w Stanach N S A. Proszę Państwa, ten obszar nazywa się Adversarial Machine Learning, czyli uczenie maszynowe antagonistyczne, które ma na celu nie tyle zbudowanie algorytmu, który realizuje określony cel jak najlepiej, ale zbudowanie algorytmu, który zwalcza inny algorytm. Tak troszkę upraszczając. Czyli zaczynamy, idziemy w kierunku takiej, takiej walki algorytmów, ponieważ nie rozumiemy do końca jakiegoś algorytmu, jak on działa, jak on klasyfikuje, no to wykorzystujemy inny algorytm, żeby go zrozumiał i spreparował dane, które oszukają ten, ten algorytm. W ogóle algo-, tych, tych metod ataku jest, jest, jest antagonistycznego dużo. Na, na inną prezentację chciałem tylko mów-, powiedzieć o, o pewnej klasyfikacji, że możemy mówić o atakach na etapie trenowania modelu, czyli, czyli wpływania na, na to, z jakich danych algorytm się uczy i buduje model. No i możemy mieć do czynienia z atakami na sam model, czyli model już wytrenowany. Próba zrozumienia go i, i oszukania. Przykłady takie, bym powiedział, trywialne, ale które obrazują, o co chodzi. Przykład z, z wpływaniem na algorytm klasyfikacji obrazu. Widzimy, widzimy na, na slajdzie pewien obiekt, zwierzaczka, który jest bardzo dobrze identyfikowany na, przez algorytm na obrazach podawanych na wejście. Co się okazuje? Bardzo nieduże zaszumienie, tylko właśnie w sposób przemyślany podane do tego obrazka przedstawiając, przedstawiającego tegoż zwierzaczka powoduje, że niezwykle zaawansowany algorytm identyfikacji obiektów zupełnie się gubi, podaje zupełnie błędną odpowiedź, klasyfikuje obiekt jako zupełnie inny. Dla człowieka wciąż to jest ten sam zwierzaczek, a dla algorytmu zupełnie inny. Widzimy, że po prostu algorytmy działają na zupełnie innych cechach pozyskanych z, z, z obrazu, o których my w przypadku głębokiego uczenia nie zawsze wiemy, nie, nie zawsze znamy. I kolejny przykład, jak można oszukać algorytmy rozpoznawania mowy, jakie, jakie niebezpieczeństwo z tym, z tym jest związane, to, to, to łatwo się domyślić. Tu jest przykład, gdzie na wejście jest podawane pytanie how are you, a drobne perturbacje, które nie są słyszalne dla dla ucha człowieka powodują, że algorytm reaguje zupełnie inaczej. Nie odpowiada how are you, tylko myśli, że, że ktoś prosi o otworzenie drzwi. Czyli to jest, proszę Państwa, taki obszar oszukiwania algorytmu poprzez podawanie na, na wejście odpowiednio zmanipulowanych danych. To, że nie znamy, jak jakiś algorytm uczenia maszynowego działa w stu procentach, nie znaczy to, że nie możemy próbować go udoskonalać. I taki pomysł udoskonalania algorytmów, które nie do końca wiemy, jak działają, powstał w dwa tysiące czternastym roku. Ten pomysł to, to są sieci tak zwane GAN, Generative Adversarial Network, gdzie mamy dwie sieci antagonistyczne, które od siebie się wzajemnie uczą. Jedna uczy się podawać na wejście coraz bardziej podobne do, do obrazu rzeczywistego zdjęcia, na przykład ludzi, a druga sieć próbuje identyfikować, czy to, co jest podane na wejście, to jest obraz z rzeczywistej kamery, rzeczywistej osoby, czy osoby, która została wygenerowana przez algorytm uczenia maszynowego. I tutaj te algorytmy od siebie się uczą. W pewnym momencie dochodzi do sytuacji, że algorytm generujący dane wejściowe na, na wejście tej drugiej sieci generuje niezwykle zbliżone do rzeczywistości światy wirtualne. I jak wygląda rozwój tych algorytmów na przykładzie zdjęć, bo wtedy najłatwiej człowiekowi to ocenić. Przedstawiam Państwu na zdjęciu, gdzie w dwa tysiące czternastym roku byliśmy w stanie uzyskać zdjęcia o takiej jakości, którą Państwo widzicie po lewej stronie, a dwa tysiące osiemnasty rok to już zdjęcia, które dla człowieka są nieodróżnialne, czy to jest zdjęcie osoby rzeczywistej, czy osoby wygenerowanej po prostu przez algorytm sztucznej inteligencji. Z mojej strony to wszystko. Tego typu badania są, proszę Państwa, prowadzone w różnych ośrodkach badawczych, również na Wydziale Cybernetyki Wojskowej Akademii Technicznej. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę.